Jest pachnąca, wykonana w całości z piernika, lukru i czekolady. Ma 80 metrów kwadratowych. Tak wygląda największa na świecie makieta kolejowa z piernika. Na jej produkcję zużyto ponad tonę ciasta piernikowego. Nieziemski zapachy zapewnia 105 kg zużytego miodu, ponad 30 kg korzennych przypraw. Setki kilogramów świątecznego wypieku modelarze ozdobili także litrami lukru, do którego wykorzystali ponad 300 jaj, 150 cytryn i 36 kg cukru pudru. Makietę można oglądać od 3 grudnia w Gliwickim Kolejkowie, mówi Paulina Zagórska z Kolejkowa.
Nasze piernikowe miasto składa się z Zamku Królewskiego, z pałacu, warowni, kościoła oraz licznych kamieniczek i 237 domków, wokół których jeździ nasz przepiękny czekoladowy pociąg, pozdrawiany przez setki ludzików.
Każdy element piernikowego miasteczka był najpierw wypiekany, a następnie odpowiednio przycinany. Sam zamek to niemal 3700 miniaturowych cegiełek. Piernikowe miasteczko będzie można oglądać w Gliwicach do 6 stycznia.